Jak co roku pierwszego maja oficjalnie rozpoczął się sezon turystyczny w Górach Sowich. Tego dnia właśnie tłumy turystów z całego regionu i Polski pieszo, na rowerze, a nawet konno zdobywali Wielką Sowę.
Myślę, że to najważniejsze wydarzenie pierwszomajowe w naszym regionie, turystyczne wydarzenie. Już tradycyjnie olbrzymia ilość osób przybyła na nasze zaproszenie, pozytywnie od, od, odpowiedziała. Bardzo się z tego cieszymy. Widać, że z roku na rok nasze otwarcia przyciągają coraz większą liczbę turystów. No i oczywiście w tym roku, w przeciwieństwie do lat poprzednich, możemy korzystać ze wspaniałej pogody. To też jest olbrzymi plus.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero! Super! Sezon turystyczny dwa tysiące czternaście na Wielkiej Sowie uważamy za otwarty.
Przede wszystkim chcemy turystycznie, piknikowo, rekreacyjnie na luzie rozpocząć ten sezon, a więc oprawa muzyczna, muzyka bałkańska, wiele dodatkowych atrakcji typu sportowego, rekreacyjnego zjeżdżania na linie. Oczywiście tradycyjnie już dla zmęczonych turystów posiłek w formie pożywnej grochówki.
Znajdę miejsce, gdzie dziewczyny piękne są, znajdę miejsce, gdzie dziewczyny piękne są. Tam jedną spotkam, będzie moją żoną, tam jedną spotkam. Tak będzie, gdy im mamo mył babę radule, gdy im mamo mył babę radule, da idem da se ożenim radule, da idem da se ożenim. Na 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 na.
Tradycyjnie ta ilość mieszkańców, którzy odwiedzają wieżę, oscyluje około dwudziestu pięciu, może do trzydziestu tysięcy osób i jest stała. Natomiast też trzeba wiedzieć, że dużo osób przybywa wielokrotnie tutaj na szczyt Wielkiej Sowy, już nie korzystając z samego wejścia, czyli nie wykupując też biletu. No więc tych osób myślę, że jest kilka razy więcej korzystających z, ze szczytu Wielkiej Sowy.
Aman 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 kızları sürmelice vay vay, aman kızları sürmelice vay vay. Yenile bir yer sevdim.
Mamy nowych partnerów, z których też się bardzo cieszymy. Swoje stanowisko mają harcerze dzierżoniowscy, to jest dla nas jest bardzo ważne, oraz no, inni partnerzy, którzy uczestniczą wspólnie w dzisiejszym otwarciu.
Tam mi pozaspano. Od dolu idę. Etno ludo mlado lele od dolu idę. Etno ludo mlado.